Panowie, panowie, mamy wielką gwiazdę, ale uprzedzam, tanio nie będzie.
A mi się on tam za bardzo nie podoba.
A pan jeszcze go nie widział? On już się panu nie podoba?
Mi się też nie podoba.
O, panowie z Polski, wrodzony optymizm. Dobrze, zaraz wam te wasze szczęki opadną, bo oto przed wami wielka gwiazda, strażnik muru, człowiek wrona, wielki aktor Jon Snow z Bytomia, czyli Jaśniek ze Śląska.
Winter is coming.
No, no, chodź.
Robert, Bercik, każdy mnie wziął.
Co?
Każdy mnie wziął, chłopie, zima idzie, winter is coming, a ci są ubrani w koszulkach jak na lato, ty.
<laughs> Jasiu, jest lipiec, lipiec jest, chodź tutaj, o, proszę.
Co ci? Co jest lipiec? Pieruna, ty.
No. <laughs>
A co to są inni?
Nie, nie, to jest e, reżyser, pan Badziewiak.
Aha, a ten drugi?
<laughs> A to jest pan Golonka, główny sponsor filmu, a zarazem producent parówek bezmięsnych.
A.
Kurczę, ja wiem. Ja bym go trochę poprawił. A taki nos ma taki trochę za prosty. Ja bym go troszkę zadarł ten nos taki.
Co mam? Co ty gadasz? Ty nie zadzieraj, cię piznę, to jest waleriańska stal, to opie no roście piznę, ty. Co to za idiota? Reżyser?
Jasiu, spokój, nam zależy na tym kontrakcie, tak? No.
A, a mi się nie podobają jego włosy. Zbyt bujne, to nie jest naturalne.
Bo tyś obok włosów nawet nie stał, synek. <laughs> Trzeba było jeść parówki z mięsem, to by ci nie powypadały. <laughs> Ciuliku, Jezurnie. Wiesz, czego się robi e, e, nowe parówki? Ze starych parówek. <laughs> Dobra, e, chcę zobaczyć scenariusz.
O, to tu pan Badziewiak.
<clears throat> Więc scenariusz jest napisany na podstawie powieści, yy, którą ja też napisałem, która będzie nominowana do Nagrody Nobla, bo jeszcze mam tam kuzyna w tym Instytucie tej Literatury.
Mhm. Mhm.
Yy.
Dobre układy w rodzinie to podstawa. Wiem coś o tym, a o czym ta powieść jest?
No. Znaczy jeszcze jej nie ma.
Aha.
E, bo, na, na razie mam ją tu, nie?
Pokaż pan to, pokaż pan to.
No.
<laughs> Tam nic nie ma, tam jest pusto. <laughs>
Nie, je, je, jest, jest, jest schowana głęboko, no.
Panie Badziewiak, to może... To może chociaż pan powie, o czym pan nie napisał tej powieści.
No, y, głównie y, piękne opisy przyrody ojczystej.
A skąd?
Z okolic Bobolic, y, Białogardu, y, Suchej Koszalińskiej, no.
Ty mi farmazonów tu nie fanzol, synek. <laughs> Nie będziesz mi tu bełto w oczy. E, Godaj mi, kogo ja mam grać w tym filmie.
Drzewo.
Konkretnie brzozę. Ale nie wiem, czy to będzie... Czy to nie jest zbyt ambitna rola dla pana.
Robert, pójdź tam. Robert, pójdź tam. Co on był w Cannes? Czemu palma odbiła?
Tu, ty, Gwiazdor!
<laughs> To jest jakaś lipa, synek. Co, co gwiazdor?
To, to nie jest Boże Narodzenie.
No, ci bombkę sprzedam, będziesz miał.
No, no. Ja, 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 ja bym miał kasę, to ja mogę nakręcić film sensacyjny, wojenny, a nawet ambitny.
A, a jaki to jest ambitny?
Nawet sam autor go nie rozumie.
Ja. To, to już jest film ambitny. <laughs>
No, ty, ty nie, nie minuj mi tutaj.
Nie sym si, minuj mi też.
No, no, ja, ja skończyłem prywatną akademię filmową w Warszawie.
Będzie mi godał tutaj ciągle. A gdzie ona się mieści?
W Radzyminie.
To się we łbie nie mieści, synek.
No, to, tobie się we łbie nie mieści.
<laughs> Co mnie się nie mieści we łbie, no?
No, ty wiesz, jak jest y, kajak w spak?
Jak?
Kajak.
Co kajak?
No, kajak Kałamaga.
Co Kałamaga? Co mi będziesz kałamaga?
Bękarcie jeden, no.
Pa, pa, panowie, panowie, zdążycie się jeszcze pokłócić, a tymczasem trzeba uruchomić kamerę.
Bękarcie, do mnie bękarcie.
Scena dwudziesta piąta, kamera poszła.